Z Piątego Stadionu jak zwykle bardzo serdecznie witamy Państwa Pele i Sonia.
Dzień dobry. Znaczy, przepraszam, ja chciałem tylko ci powiedzieć, że nie wiem, że ślicznie wyglądasz dzisiaj. Jezu. <laughs> I w ogóle cię kocham. Przepraszam. Proszę Państwa, dzisiaj jest ostatni program tutaj na żywo przed wakacjami. Trochę charakter edukacyjny, bo zastanawiamy się nad fenomenem lewego. Jak to jest, że po prostu facet strzela, wali gola za golem w klubie, a po prostu w reprezentacji nic, zero, kompletna kicha.
Ale to jest akurat proste, kochani. Po pierwsze, wszyscy faceci jesteście nierówni.
No.
Po drugie, są tacy gracze. W klubie dobrze, w kadrze gorzej. No masz Messi, Ronaldo, Benzema, no masz.
Nie no, proszę cię, nie no, gadaj tutaj z babą, no.
Ale tak.
Ja o piłce, a ty o facetach.
No ale...
Znaczy, na szczęście, proszę Państwa, chodźcie chłopcy tutaj. Mam tutaj swoich ukochanych chłopaków, Polonia Wólka Kościelna. Mati, powiedz pani, dlaczego myli się?
Ale ta pani ma rację.
O, wiedziesz, proszę.
Tak, będziesz grzał ławę, mówię ci.
No ale ja w klubie wrzuciłem już 30, a w reprezentacji nic. Nigdy.
To chyba nie jest dziwne, nie? A jest trochę ktoś mądrzejszy od niego?
Ja na przykład, panie trenerze, uważam, że pani Sonia po pierwsze ma rację, bo piękne kobiety zawsze mają rację. A po drugie, no to oczywiście przecież zawodnicy w klubach to codziennie trenują te same schematy, prawda?
Ale co ty mi opowiadasz, stary? Profesjonalista musi grać i tutaj, i tutaj, tak? Stary, to osobowość mu się zmienia? To ja nie wiem, to tutaj ja jestem kimś innym, a w domu jestem kimś innym?
A jak jest? Tutaj do Pawła akurat zawsze umiesz trafić. Do domu z trudem, z opóźnieniem, niecelnie, o pierwszej w nocy wczoraj we framugę wlazł. No miałam nie mówić.
Bo miałem bardzo ciężki trening, kochanie, wczoraj.
Bardzo, bardzo.
Panie trenerze, ale pani Sonia naprawdę ma rację, no ja też tak mam, no. Przecież w Serocku to ja nigdy nie mogę strzelić, nie? A normalnie to zawsze walę bez pudła, tak, chłopaki? No przecież nieważne, czy gramy w Tłuszczu, czy gramy w Łosiu, to ja zawsze trafiam, no normalnie. Tylko w Serocku jak gramy z Orłem drugim, to ja po prostu jakoś tak, no nie mogę, no.
Mhm, tak, właśnie. On widzi orła drugiego, to zawsze się stresuje.
No.
Na przykład wydaje mi się, że lewy też się stresuje, jak widzi orła tu.
Mhm.
Jakie stresuję? W ogóle nie używajcie słów, których nie rozumiecie, chłopcy.
Trenerze, ja może nie znam trudnych słów, jak ja ostatnio w Serocku, to się... To było... Zbulwersowałem się, no.
Mhm, tak, właśnie tak.
No. Tak było, nie? No.
Ja patrzę, a on się zbulwersował.
Zbulwersował, no.
Zbulwersujecie się, stresujecie się, bo jesteście, kochani, nierówni, przykro mi to, ale to jest męska natura. Nie pokonasz, koniec.
Słuchajcie, ja przepraszam was bardzo. Słuchajcie, męska natura to jest po prostu walczyć do końca, rozumiecie? Po prostu nie poddawać się. Ja was chciałem poprosić, polskich piłkarzy, w imieniu wszystkich polskich kibiców macie walczyć, rozumiecie? Do końca, dopóki jest szansa, nie wiem, matematyczna, jakaś fizyczna, filozoficzna, czy kurczę fizjologiczna, po prostu macie walczyć, bo my kibice po prostu dajemy z siebie wszystko dla was. I wy macie robić to samo, rozumiecie?
Pięknie.
Dobra, zróbmy sobie zdjęcie na koniec, chodźcie.
Pięknie to powiedziałeś, Pele, pięknie.
Wakacyjne zdjęcie, <laughs> kurczę, uśmiech, uśmiech <laughs> do kamery.
Ja się wzruszyłam też się.
Hej.